Można zacząć bez danych, wszystko zależy od natury problemu. Mając takiego partnera jak my, można się uczyć od nas, aby czerpać z naszych doświadczeń i tym samym budować tą strukturę danych tak, żeby każdy plan z miesiąca na miesiąc był po prostu coraz lepszy i doskonalszy.
Myślę, że do tej pory mieliśmy bardziej do czynienia z ewolucją, bardzo fajną, dzięki temu dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, ale to, co nadciąga od strony AI, Gen AI, use case'ów, które mogą być w logistyce wykorzystywane, to będzie rewolucja.
Współpracując z zespołem Amazon, Towarzystwo Gest nauczyło się przede wszystkim tego, że inkluzja to połączenie nie tylko świata biznesowego, ale biznesu z działaniami społecznymi.
Ja się cieszę, że Amazon dał nam szansę, żeby wprowadzić coś innowacyjnego, a nauczyłam się tak naprawdę jakby kultury i uczyliśmy się języka. Bardzo się cieszę, że mieliśmy taką możliwość.
Wydaje mi się, że kiedy człowiek czuje, że pracodawca go rozumie i wspiera, to buduje lojalność. Jeżeli na tym froncie, w tej dyskusji brakuje tego zrozumienia, no to buduje się z kolei ścianę.
Rozmawialiśmy o najnowszych trendach w oświetleniu, między innymi o systemach sterowania oświetleniem, o zanieczyszczeniu nieba światłem i o tym, jak możemy to zmienić, jak możemy wpłynąć na to, żeby nasz świat był lepszy i bardziej ekologiczny.
Polska zdecydowanie pozostanie jednym z głównych hubów logistycznych w Europie z kilku względów. Przede wszystkim nasza lokalizacja jest bardzo atrakcyjna dla firm z bardzo różnych sektorów, sektora e-commerce, produkcyjnego i rzeczywiście do Polski przenoszą się firmy z całego świata.
Nasza świetna infrastruktura drogowa, która cały czas się rozwija, czy choćby port w Gdańsku sprawiają, że firmy te mają łatwość przybywania tutaj do Polski, ale też potem wysyłania swoich towarów w inne części świata.
Od czego należy zacząć przy doborze rozwiązań z dziedziny odnawialnych źródeł energii? Należy zacząć od audytu takiego obiektu, zobaczenia, jakie zapotrzebowanie na tą energię inwestor ma i odpowiednio według tego dobrać moc i wielkość instalacji fotowoltaicznej.
Dziękuję bardzo za udział w wczorajszej debacie, za udział w Trendowni. Zbiega się to z naszym jubileuszem 15-lecia działalności w Polsce. Także wielkie podziękowania, super kontakty nawiązaliśmy. Także na pewno pojawimy się tutaj za rok. Dziękuję bardzo.
Mamy wdrożony system planowania, który opisywałem właśnie na konferencji. Daje nam to przede wszystkim transparentność danych, mamy dostęp do nich w czasie rzeczywistym, wiemy, co się dzieje z naszym towarem, który kupujemy od naszych dostawców zewnętrznych. A w takim zmiennym świecie, który mamy dzisiaj, właściwie to tych zmian jest bardzo dużo i to nam pomaga zaoszczędzić faktycznie bardzo dużo nakładu pracy.
Dla Żabka Polska współpraca z Top Youngiem to przede wszystkim możliwość kształtowania młodych talentów na rynku oraz poznanie ich możliwości i zasad współpracy i tego, czego oczekują od przyszłych pracodawców.
No a myślę, że dla studentów no to jest taka dobra okazja, żeby rozpocząć jakieś pierwsze takie wyzwanie biznesowe, takie realne zadanie, które, jak się okazało, w tym przypadku może zostać wdrożone nawet w codziennej pracy w firmie. No i też taka okazja do wypromowania się na rynku pracy i ogólnie w takim świecie biznesowym.
Jedną z wartości naszej firmy jest odpowiedzialność, dlatego też czujemy się odpowiedzialni nie tylko za środowisko, ale także za ludzi. Nasza strategia zrównoważonego rozwoju zawiera cele, akcje i mierniki, które dotyczą wszystkich obszarów, m.in. społecznego.
Dla nas bardzo ważne jest pozostawienie środowiska naturalnego w takim stanie dla naszych przyszłych pokoleń, żeby też mogły korzystać podobnie jak my otrzymaliśmy od naszych poprzedników.
Transport kolejowy spowodował znaczną redukcję CO2, jak również miał wpływ na to, że nasi klienci dostawali swoje wyroby na czas i w terminie określonym przez nich.
Będę mówił o błędach negocjacyjnych, które popełnia prezydent Donald Trump. To są błędy, które są udziałem nas wszystkich. One wynikają z pewnych reguł pracy umysłu i mózgu, z pewnych błędów poznawczych. Wiele wskazuje na to, że twarde negocjacje, które uprawia Trump, w większości sytuacji nie zdają egzaminu.